Dzień dobry, Kwolek Konrad. Witam Państwa bardzo serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej. Za nami starcie NKP Podhale, Nowy Targ kontra KS Karpaty Krosno. Wynik 0-0. Jako pierwszego proszę o pomeczowy komentarz trenera naszych gości, pana Tomasza Kuźmę.
No myślę, że remis, który dla nas nie jest tym wynikiem, po który tutaj przyjechaliśmy i myślę, że sama inicjatywa, jeśli chodzi o te 90 minut meczu, była po naszej stronie. Myślę, że pierwsza połowa, która może ten mecz nie przenosił wielu sytuacji bramkowych, czystych bramkowych. Sposób gry Karpat myślę, że był odpowiednio dobrany na ten mecz pod ten stan murawy, który tutaj był, więc na pewno na takich boiskach się łatwiej broni niż coś kreuje. Ale podjęliśmy tą inicjatywę, myślę, że chcieliśmy, próbowaliśmy przede wszystkim szukać przewag bocznymi sektorami i tutaj tworzyć te sytuacje. Szkoda tych takich małych momentów, gdzie mogliśmy troszkę lepiej zaatakować to pole karne i je wypełnić i postarać się o zdobycie tego gola. Cieszy też przetrwanie takiego trudniejszego momentu, jeśli chodzi o drugą połowę i tutaj wybronienie tych kluczowych stałych fragmentów, gdzie Karpaty ich miały seryjnie i myślę, że inicjatywa, jeśli chodzi o koniec meczu, to też był taki fragment, którym szkoda, że tej nawet ostatniej sytuacji wejścia w pole karne Karola Smajdora gdzieś tam nie domknęliśmy, bo mogliśmy ten mecz posilić się o to, żebyśmy wygrali i spełnić to, po co przyjechaliśmy tutaj. Szanujemy remis i walczymy dalej.
No, przede wszystkim tradycyjnie podziękowania dla kibiców. Przyszli w nielicznej grupie dzisiaj nas wspierać. No, widowiska nie zagwarantowaliśmy. No, stan murawy też na to nie pozwalał. Przejście obu ekip teraz ze sztucznej murawy na naturalną to też robi swoje. Myślę, że inne mecze w trzeciej lidze też mogły podobnie wyglądać. Podhale jakościowo naprawdę mocny zespół. Trener ma rację, musieliśmy troszkę się cofnąć, liczyć też, że ta murawa nam troszkę w tym wszystkim pomoże. Lecz uważam, że no stworzyliśmy dwie takie szanse, gdzie może Podhale takich nie miało i gdybyśmy wykorzystali, to różnie mogło się to potoczyć, ale ten punkt na pewno szanujemy, bo był po prostu wywalczony. No, chłopcy zostawili serce, zaangażowanie, nie można mieć o to pretensji, robili co mogli, jak najlepiej potrafili, także nie można też mieć do nich pretensji. Także no, czy się cieszymy? No, w naszej sytuacji, no wiadomo, szukamy punktów jak najwięcej w każdym meczu, ale no, remis też musimy docenić. Chciałem się odnieść jeszcze do jednej sytuacji, bo ostatnio troszkę sporo hejtu wylewanych na drużynę i no, sami sobie na to zasłużyliśmy, tak, sami sobie na to zasłużyliśmy, ale myślę, że kibic Prawdziwy kibic, jeżeli hejtuje, no to odbierałem to, że zależy mu bardzo na drużynie. Więc może troszkę też w drugą stronę, kiedy była msza święta od chyba na naszej stronie msza święta za Karpaty Krosno, od chyba 2 dni przed wydarzeniem przyszedł tylko jeden kibic i chcieliśmy mu serdecznie podziękować, to jest Jan Książkiewicz.
Tak, zgadzam się.
Także wiem, że jeszcze jeden kibic bardzo chciał być na meczu, ale na gorąco przepraszam, zapomniałem imienia, nazwiska, lecz po prostu szpital, tak? Szpital, hospitalizacja zatrzymała go od tego wydarzenia, więc naprawdę to doceniamy i to jest dla nas miłe, jak ktoś przyjdzie i nas wesprze, bo jesteśmy w trudnym momencie i każde jakieś dobre serce, dobre słowo to nas niesie jeszcze w górę, także sobie z hejtem poradzę, ale no, chłopcy uważam, że na to nie zasługują.
Czy już tam sytuacja jest ustatkowana, płynność jest finansowa, wszystko jest w porządeczku?
Może podam tu numer do dyrektora, to jest pytanie, myślę, że bardziej do niego niż do mnie. Ja mogę mówić o sprawach sportowych, o dzisiejszym meczu, jak wyglądamy na temat kadry. Ja jestem zadowolony z ruchów, które poczyniliśmy, jeśli chodzi o przyjścia, bo wiadomo, że w grudniu byliśmy w trudnym momencie, o którym pan wspomniał. Jeśli chodzi o finanse, nie chcę się tutaj wypowiadać. Zawodnicy bardzo podobnie do tego, co powiedział trener, u nas też zostawiają bardzo dużo zdrowia na boisku i to widać, że to miejsce dla nich jest... Mam nadzieję, że będzie tym miejscem, w którym bardzo się rozwiną, pomogą naszemu klubowi i pomogą sobie w tym, żeby w przyszłości grać na jeszcze lepszym poziomie.
A czy jakość tych zawodników jest zbliżona do tych, którzy odeszli?
Myślę, że porównamy to po sezonie i porównamy jedną i drugą rundę. Tu każdy z nas będzie mógł wtedy jasno powiedzieć, jak to będzie wyglądało. A ja się nie boję tej kadry i wyjścia na każdy kolejny mecz, dlatego liczę na to, że ten cel, który mamy, czyli utrzymanie się w tej lidze, zostanie spełniony.
Bo ta ławka nie była pełna, po pierwsze, no i też niewielu zawodników z niej weszło. Nie wykorzystał trener wszystkich zmian.
Tak, no wiadomo, kilku chłopców pasuje za kartki. Mam tutaj na myśli Franka, Kamila Dudę. No taki zawodnik jak Frank, no pokazuje, że no, bez niego no, każdy robi co może, ale jednak to jest spora jakość, na której dzisiaj straciliśmy. A jakby było faktycznie, jakby grał, nie wiem, ale no, na papierze na pewno przed meczem jest groźny. Co do jeszcze jednego zawodnika, Beksat Achmedow, no po prostu stanęły sprawy formalnościowe i przed meczem i nie mógł dzisiaj zagrać, ale myślę, że zarząd na pewno też robi co może i Beksat będzie mógł zagrać w następnym spotkaniu razem z Pawłem Budzyńskim, bo też podobna sytuacja, Frankiem i Kamilem Dudą.
A to co z dyspozycją Chudzika, bo w tamtej rundzie był, że tak powiem, stałym zawodnikiem.
To znaczy z dyspozycją Chudzika, na taki skład dzisiaj postawiłem, tak jak mówię, każdy daje z siebie maksimum, czy to na treningu, czy w sparingach. Na taki skład dzisiaj postawiłem. U mnie nie ma nazwisk, jest drużyna. Mateusz ma szansę wystąpić w następnym meczu poprzez swoje podejście na treningu, czy no nikomu nie zamykam drogi. Chłopcy wiedzą, że w moim zespole możesz tylko sam się skreślić. Nie ma opcji, żebym ja ci zrobił na złość. Możesz na złość sobie zrobić sam poprzez podejście, poprzez realizowanie zadań i tak dalej, i tak dalej. Tak? Także my krzywdy nikomu na pewno nie zrobimy.
A czy do tego właśnie podejścia jakieś były zastrzeżenia, skoro tak trener o tym wspomina?
To znaczy nie, ogólnie tak ujmuję, tak? Z podejściem, no Mateusz na ten mecz wyszedł w rezerwowym składzie, a poprzez też trzeba mu podziękować, bo był na treningach cały tydzień, był w drużynie raz modelowej, raz niemodelowej, więc jego wpływ na mecz też jest poprzez trening. To nie można powiedzieć, że on tutaj nam nie pomógł, bo pomógł, bo był na treningach i zmuszał kolejnych do rywalizacji, do wysiłku. Także bardzo mu dziękuję za to.